Gdzieś w ogóle przyjechał?
Chciałem, żeby dzisiaj
Za 5 będą.
Przyjechali teraz.
Przyjechali, nie wyjadą, mam nadzieję, że powiedziałaś im, jak przychodziłeś.
<laughs>
O jest.
Ale oni już mieli odprawę tam, wiesz?
I rozbieganie jeszcze mieli.
No.
Ty, Bartek, w kolejce? Na stolik?
W kolejce.
Ale ty do grania dzisiaj jesteś, czy tak na...
Nie odkrywaj kart!
Nie odkrywaj kart.
Poczekaj, ja je odkryję po, nie?
A no sobie tak. Nie no. Wolałbym nie mówić. Decyzja trenera. No.
A że trener tu też jest, to wolę nic nie mówić, tak?
No dobra, ale forma jest?
Na ciasto.
To jest dobry pomysł, żeby nazwać ten fragment stały naszych filmów. Nie wiem. Krótka chwila z ekspertem. <laughs> Zapytaj Jacka.
Drużyna już myśli nad nazwą tego, ale to jest ich sprawka, także ja nie będę podawać tytułu.
To podaj wynik dzisiejszego meczu po 90 minutach.
Ja mam nadzieję, że będzie dla nas korzystny.
To jest mecz pułapka, to jest ten gatunek spotkań, kiedy idzie ci, kiedy wiesz, że grasz z rywalem gdzieś z dołu tabeli, no i...
Może być, w zależności jak świadoma mamy drużynę. Ja wierzę, że ta drużyna jest coraz bardziej świadoma, już też, nie ukrywam, no parę meczy takich przegraliśmy, także musimy się skoncentrować, podejść mentalnie na 100%, bo jeżeli podejdziemy na 95%, no to nie ma szans.
Ja sobie zaglądałem w statystyki, patrząc na to, jak my świetnie prezentujemy się u siebie, ale przy okazji zauważyłem, że Znicz Kłobuck robi jakieś absurdalne rezultaty na wyjazdach, biorąc pod uwagę ich statystyki domowe. Oni po prostu dużo punktów robią w gościach.
Dokładnie. My przede wszystkim nie możemy patrzeć na tabelę, bo ta tabela bywa złudna. Ten Znicz Kłobuck prezentuje się zdecydowanie lepiej niż miejsce tabeli wskazuje. Chcą grać w piłkę, drużyna dobrze zorganizowana, także te punkty na wyjeździe to też nie jest kwestia przypadku.
A to, że gramy u siebie, przy światłach ze swoimi kibicami, to się przekłada na te punkty, czy to jest tak, że po prostu tak się akurat złożyło, że u siebie mamy te statystyki całkiem dobre?
Znaczy przede wszystkim sztuczna murawa, tak? No to jest nasz atut, jest równo, szybciej można pograć w piłkę, a nie ukrywamy, że my się dobrze czujemy, jeżeli możemy pograć w piłkę na równym podłożu. Natomiast kwestia świateł, to myślę, to jest właśnie taki dodatkowy handicap, bo każdy grając mecz przy światłach mobilizuje się o te 5% bardziej, jest po prostu łatwiej. No, nie ma co oszukiwać, że najlepsze mecze są właśnie pod wieczór, a nie o godzinie 12:40.
Tyle Jacek Jankowski, trener bramkarzy, ekspert, analityk, <laughs> gwiazda telewizji Ruchu Radzionków. Dzięki.
Zespół wie i będzie starał się wykorzystać nasze założenia na te spotkania i mam nadzieję, że zakończymy go pozytywnie.
Macie w sobie coś takiego, taką chęć rewanżu za ten mecz wyjazdowy, bo pamiętam, że po nim nastroje były takie sobie.
Były takie sobie, ale to było tak dawno, że już o tym meczu nie pamiętamy. Pamiętamy o tym, co się dzieje tu i teraz. Dobrze, dobrze wystartowaliśmy i chcemy bardzo to podtrzymać.
To boisko jest naszym atutem, trybuny, okoliczności, w jakich gramy mecze, czy to po prostu jest tak, że my dobrze czujemy się na sztucznej trawie?
Dobrze czujemy się na boisku, na którym idzie grać w piłkę i takie jest nasze sztuczne boisko i to na pewno jest nasz atut, także tutaj czy sztuczne, czy naturalne, to nie ma aż tak wielkiej różnicy, tylko czy to jest dobre boisko, czy złe <laughs> boisko i taka jest niestety brutalna prawda.
No ale ja widziałem, że nasz kompleks treningowy na Narutowicza też pięknieje.
No nie ukrywam, że w przyszłym tygodniu będziemy chcieli wejść już na Narutowicza, bo jednak jest diametralna różnica grając na sztucznym boisku, a naturalnym. Chodzi o podłoże i o zaufanie się piłki. Także to jest przyszły tydzień, ale tak jak mówię, najpierw jest najważniejszy dzisiejszy mecz i tutaj na tym się skupiamy. Jesteśmy gotowi, chłopaki, na to, żeby zgarnąć 3 punkty. Idziemy do roboty, jazda!
Po udanej inauguracji z Dramą Zbrosławice i cennym punkcie wywalczonym z Wiktorią Częstochowa, Radzionkowianie wrócili na swoje boisko. Dobry start ligowej wiosny i korzystne rezultaty w innych spotkaniach sprawiły, że mecz z ostatnim Zniczem Kłobuck mógł pozwolić żółto-czarnym na zbudowanie naprawdę solidnej przewagi nad zespołami drżącymi o miejsce w nowej pierwszej lidze śląskiej. Warunkiem było jednak pokonanie niżej klasyfikowanego Beniaminka, który, choć w ogólnym rozrachunku punktów ma mało, na wyjazdach punktował dotychczas całkiem solidnie. Trener Marcin Trzcionka na mecz ze Zniczem nie miał do dyspozycji pauzujących za żółte kartki Szymona Siwego i Fabiana Brewczyka. Po kartkowej pauzie do jedenastki wrócił Piotr Kwaśniewski. Od pierwszej minuty zagrał również Marcin Kowalski. W kadrze meczowej pierwszy raz w tym sezonie znalazł się Bartosz Nawrocki, kończący rehabilitację po poważnej kontuzji kolana. Kto był na inauguracji wiosny z Dramą Zbrosławice, ten nie był pewnie przesadnie zdziwiony mocnym początkiem w wykonaniu ruchu Radzionków. Piąta minuta spotkania, dobra akcja Szymona Matyska na lewym skrzydle, podanie do Kacpra Zalewskiego, a Zalewski korzysta już z pierwszej szansy bramkowej i Cidry otwierają wynik tego meczu. Doskonałe otwarcie w wykonaniu ekipy trenera Marcina Trzcionki.
Radzionkowianie zamierzali pójść za ciosem. 7. minuta meczu, piłkę z prawej strony boiska ma Kamil Kopeć, dośrodkowuje na raty. Za drugim razem piłkę ręką zatrzymywał jeden z obrońców Znicza Kłobuck i arbiter bez wahania wskazał na rzut karny. Z 11 metra uderzył Michał Szromek, ale wyczuł jego intencje Piotr Paliwoda, no i nie udało się Cidrom podwyższyć prowadzenia. Ale ta sytuacja w żaden sposób nie podcięła gospodarzom skrzydeł. Ci budowali kolejne ofensywne akcje. Dobre zagranie Michała Szromka do Szymona Matyska, jego uderzenie broni jednak Paliwoda. Niespełna 19-letni napastnik, który na inaugurację dwukrotnie trafiał do siatki, tym razem jeszcze swojego dorobku bramkowego nie powiększył. A to 17. minuta meczu, sprytne, przemyślane zagranie Kacpra Zalewskiego w kierunku Marcina Kowalskiego. Pomylił się jeden z defensorów Znicza Kłobuck, miał sporo przestrzeni przed sobą. Kowal uderzył lewą nogą, obił jednak boczną siatkę bramki Znicza. W tej fazie spotkania oglądaliśmy naprawdę jednostronne widowisko. 21. minuta, faulowany jest Marcin Kowalski, a że sytuacja działa się w obrębie pola karnego Znicza Kłobuck. Po raz drugi w tym spotkaniu szansę na gola z rzutu karnego mieli żółto-czarni. Po raz drugi tą szansę zmarnowali, tym razem Paliwoda wyczekał Piotra Kwaśniewskiego, został na środku bramki, czyli dokładnie w tym miejscu, w które zdecydował się uderzać doświadczony pomocnik Ruchu. Co ciekawe, również jesienią w Kłobucku żółto-czarni nie wykorzystali karnego przeciwko Zniczowi. Teraz mieli nadzieję na to, że dostaną jeszcze jedną szansę, tym razem jednak po tym jak przewracał się Matysek w polu karnym przeciwnika, gwizdek sędziego milczał. Tymczasem goście wciąż bez lepszych pomysłów na szukanie okazji do odrabiania strat, choć to uderzenie z dystansu mogło zaniepokoić Rafała Strzelczyka. 31. minuta, poważny błąd obrony Znicza Kłobuck, niewykorzystany jednak przez Kamila Kopcia. Wyczuł to, że za chwilę pomyli się któryś z rywali pomocnik Ruchu, no ale potem spudłował. A zatem praktycznie jedynym, choć bardzo istotnym elementem, do którego można było przyczepić się w tym spotkaniu, jeśli chodzi o żółto-czarnych, to była skuteczność. Doliczony czas pierwszej połowy, tym razem w sporym zamieszaniu pod bramką Znicza i po uderzeniu głową Szymona Matyska piłka trafia w słupek bramki przyjezdnych. I to była ostatnia w tej pierwszej części spotkania groźna okazja dla Ruchu na to, by prowadzenie podwyższyć. Po 45 minutach Cidry absolutnie zasłużenie wygrywały, ale wygrywały tylko różnicą jednego gola ze Zniczem Kłobuck.
Jak my k***a tego meczu nie wygramy, to jesteśmy Ile my chcemy? Do
Panowie, naprawdę, no sami
Zepnijmy dupy, kończmy ich do
Panie, nam prawie było. Jeden gość u nich gra. A to przyklej, daj mu plaster, stój przy nim i chuj.
Ten obraz meczu przysłaniają tylko i wyłącznie te dwa rzuty karne. Gracie dobry mecz, chłopaki, nie kłóćcie się, po co? Emocja to wszystko rozumie, chłopaki. Są, muszą być i zawsze będą. Trudno. To, co się już wydarzyło na tym boisku, to już nikt nie odczaruje, chłopaki. To, co się stało, to się stało. Trudno. Życie. Nieraz dostajemy po dupie, chłopaki, i tak też było teraz. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że prowadzimy 1-0.
Mamy kolejne sytuacje. Próbujemy grać w piłkę. Chłopaki, po co te nerwy? Nie możemy zostać największymi frajerami weekendu. Głowa do góry, biorę sprzęt, ustawienie od tyłu, jazda na piłkę, odbiór, strzelamy drugą bramkę. No nic więcej. Spokojnie! Jesteście lepsi! Jesteście lepsi, chłopaki! Kto wygra mecz?
Druga odsłona mogła zacząć się od zimnego prysznica dla żółto-czarnych. Po tym rzucie wolnym Łukasza Kmiecia piłka trafiła w mur złożony z obrońców Ruchu. Na szczęście znakomitym refleksem wykazał się w tej sytuacji Rafał Strzelczyk. 57. minuta. Znowu zdecydowanie więcej czasu spędzamy na połowie przeciwników. Miłosz Ćwielong dośrodkowuje, głową przedłuża to Szymon Matysek. W poprzeczkę trafia Kamil Kopeć. Wynik jak się nie zmieniał przed przerwą, tak nie zmienia się również po zmianie stron, choć teraz było już naprawdę blisko. A to 61. minuta meczu. Bartłomiej Gwiaździński dośrodkowuje w pole karne. Nie sięgnął piłki Michał Szromek, ale później piłkarze Znicza oddali ją prosto pod nogi Szymona Matyska, a ten uderzył precyzyjnie, bez zastanowienia i podwyższył wynik na 2-0. W końcu ta przewaga gospodarzy nad rywalami zaczęła stawać się bardziej komfortowa. Tym bardziej, że goście wciąż tylko z rzadka zapędzali się pod pole karne Rafała Strzelczyka. Strzelczyk poza tą sytuacją z początku drugiej połowy wciąż w zasadzie nie musiał interweniować. Na brak roboty tego dnia nie mógł za to narzekać Paliwoda. Prosta strata obrońców Znicza Kłobucki bramkarz tej drużyny musi ratować partnerów po tym, jak stanął oko w oko z Szymonem Matyskiem. 72. minuta, znakomite podanie w kierunku Marcina Kowalskiego od Kamila Kopcia. Teraz Paliwoda się pomylił, ale nie udało się z tego skorzystać doświadczonemu Kowalowi. Raptem minutę później indywidualną, ładną akcją popisał się Matysek. Później podał piłkę do Marcina Kowalskiego. Kowal, jeszcze jedna próba, tym razem Paliwoda w ładnym stylu ratuje się przed stratą trzeciego gola. Z łatwością Radzionkowianie dochodzili tego dnia do okazji strzeleckich, ale w 79. minucie w końcu szansę na bramkę mieli też przyjezdni. Z dystansu uderzył Mateusz Wdylikowski. Dobrą formę wciąż prezentował jednak Rafał Strzelczyk. Doliczony czas gry, Ruch chce postawić kropkę nad i. Świetny odbiór Miłosza Ćwielonga, który zabrał futbolówkę rywalowi, potem podał ją do Piotra Kwaśniewskiego, ten idealnie w tempo do Szymona Matyska, który z kolei na dużym spokoju ustala wynik tego spotkania. Szymon Matysek po raz czwarty tej wiosny wpisuje się na listę strzelców, wciąż pozostaje najskuteczniejszym strzelcem Ruchu Radzionków. Ruchu, który wygrywa po raz drugi tej wiosny przed własną publicznością 3-0, no i pnie się w górę ligowej tabeli z coraz większym optymizmem, spoglądając na to, jak kształtuje się ligowa stawka. Ruch Radzionków Znicz Kłobuck 3-0.
To wygramy! To! To!
Najlepszy trener w naszym klubie, kurwa.
Hej.
Będzie tutaj gospodarzem, trenerem i wszystkim, czym może być.
Ja. Chłopaki.
I gromedali.
Mecz sam w sobie bardzo dobry, chociaż pewnie paru chłopaków gdzieś tam żałuje, że licznika sobie strzeleckiego nie podkręciło.
Dokładnie tak, bo sytuacji było mnóstwo w dzisiejszym meczu i powinniśmy się lepiej zachować w polu karnym przeciwnika i bardziej spokojnie zakończyć ten mecz, bo tutaj nawet nie chodzi o grę, w której dominowaliśmy, tylko te sytuacje strzeleckie, które nie chciały wpaść, ale wpadły trzy, mamy 3 punkty i to jest najważniejsze.
Rzuty karne, ja nie wiem, czy jest jeszcze jakaś drużyna, której Ruch Radzionków w ogóle w historii nie strzelił trzech karnych, a my w jednym sezonie przeciwko Zniczowi, no tych jedenastek nie wykorzystujemy.
Biorę to na siebie, bo nie robimy tego na treningach. Taka prawda, moja wina, także tutaj do nikogo nie mam pretensji. Piłka nożna jest taką dyscypliną sportu, że nic nie można przewidzieć i tak też jest w tym wypadku. No szkoda, bo na pewno by się przyjemniej i łatwiej grało, a tak była gdzieś tam może nie nerwówka, ale emocje były do końca.
Pewnie trudno było w lutym, gdzieś na początku marca przewidzieć, że tak ładnie ułożymy sobie start rundy rewanżowej. No teraz nic, tylko z tych 7 punktów korzystać.
No gdzieś tam się dalej skupiamy na każdym najbliższym meczu i najbliższy nasz przeciwnik to jest najważniejszy mecz dla nas i tak będzie do końca tej ligi. Patrzymy w tabelę, wiadomo, bo liga jest ciężka, ale chcemy być wyżej, odskakiwać i robić swoje na boisku, bo ta drużyna zasługuje na to, żebym ja nie mówił, że gramy o utrzymanie, żeby tylko przetrwać i tak dalej, tylko gramy po to, żeby być jak najwyżej, bo to są naprawdę fajni zawodnicy i przede wszystkim dobrzy piłkarze.